Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SimCity na moim kanale. W poprzednim odcinku postawiłem to eleganckie kasyno, a dzisiaj chciałbym się zająć właśnie już tym dużym stadionem, gdzieś właśnie w tej okolicy. Dodatkowo, poza odcinkiem, właśnie miałem sobie wynaleźć ten atomizer śmieci. Ale żeby wynaleźć ten atomizer śmieci, tam trzeba jakąś dobudówkę postawić w tej akademii. Żeby postawić dobudówkę, trzeba mieć któryś poziom akademii. Żeby mieć któryś poziom akademii, trzeba jeszcze coś innego wynaleźć. Więc yy, zamiast, <laughs> zamiast tego yy, wysłałem sobie śmieciarki z innych miast, także ogólnie teraz yy, powinno być troszeczkę lepiej, yy, bo te śmieciarki po prostu będą tutaj mi przyjeżdżać yy, też. O, właśnie tutaj z trzech innych miast. Yy, troszkę tych śmieciarek będzie, więc nie będziemy sami sobie ich tutaj zbierać, yy, tylko też inne miasta będą nam w tym pomagać, więc mam nadzieję, że ogólnie będzie lepiej, jeśli chodzi o te śmieci. Yy, no i dobra, w takim razie to kasyno, niech ono sobie coś tam <clears throat> zarabia. Yy, minus pięć tysięcy, super. Yy, więc niech ono sobie jakoś tam zarabia, a ja może przygotowałbym jakoś ten teren pod budowę tego stadionu. Tak, na razie mnie nie stać, najwyżej jeszcze sobie przejdę do tamtego miasta z komputerami i telewizorami, bo tam troszkę pieniędzy jest. Ile tam jest pieniędzy? <laughs> cztery miliony, dobra. Także, także ma, mamy inwestora, który pomoże nam tutaj zbudować to, ten duży stadion. Także, także dobrze. I teraz tą drogę postawię sobie tutaj przy granicy i zobaczę teraz, czy w ogóle ten stadion by się tu zmieścił. Jeszcze nie. Także, żeby się zmieścił, trzeba wyburzyć jeszcze tą drogę. I pewnie jeszcze kawałki tej drogi. Ok, także po dwa takie sobie tutaj poburzę. Najwyżej tą drogę się tak postawi. No i teraz zobaczmy, czy ten stadion mi się tutaj zmieści. Ok. On się zmieści, tylko ja może nie chciałbym, żeby on był do tej drogi z tyłu. Tylko jakąś może tutaj większą drogę bym sobie poprowadził po tej stronie. Widzę, że jeszcze chyba by trzeba troszkę tego tutaj wyburzyć. I teraz, czy gdybym ja tędy taką drogę, tylko jakieś budynki czy coś, nie wiem, może to trzeba kawałeczek dalej, chociaż żeby to teraz mi się tu jakoś ładnie połączyło, to może być z tym problem. Wy tu nie macie dojazdu? Okej, no wy nie macie dojazdu, trudno. Yy, trudno. Czy jak ja bym zrobił tutaj taką drogę, to czy teraz do tej drogi udałoby się zrobić stadion? W sumie fajnie by było. Yy, tak, tutaj się da postawić stadion, a tam z tyłu wtedy jakieś sklepy się postawi jeszcze na tej drodze yy, za stadionem. Tu w ogóle jakaś straż pożarna jest, dobra. Yy, ten stadion w ogóle, no dosyć duży jest, <laughs> dosyć duży jest. Yy, zaraz go sobie postawię, tylko że jeszcze to bym chciał mieć tu w takim razie, a tu jest... Co tu jest?
Klinika. Także w tej klinice będę sobie musiał wyburzyć to jedno stanowisko karetki i postawić je może z tej strony. Może od razu więcej tych stanowisk postawię, jak już, jak już się tym zająłem. I teraz nie można wytyczyć drogi przez budynki, co? Aha, dobra, przystanek. Może, może to on przeszkadzał, nie wiem. Także to sobie wyburzę i teraz to połączę z tym i powinno być dobrze. Tak naprawdę niech to będzie już od razu droga z tramwajem. Żeby te tramwaje prosto po te, ten stadion mogły sobie dojechać. Dobra, myślę, że gdzieś tyle, tyle powinno starczyć raczej. Żeby te tramwaje mogły pod ten stadion sobie podjechać, więc dobra, ja teraz w takim razie przejdę sobie do tamtego miasta któregoś, żeby sobie przesłać troszkę pieniędzy, żeby ten stadion mógł, móc wybudować i słyszymy się dla was za sekundkę w sumie. No, także już jestem, <laughs> wróciłem z pieniędzmi. I teraz można już postawić ten stadion, bo w tym <laughs> momencie ten stadion to już tak dużo nie kosztuje, tak? O, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy <laughs> za darmo prawie, dobra. Więc postawię go sobie w tym miejscu. Okej, mamy to. Mamy to, no więc w tamtym mieście mieszkalnym, no takie mieszkalno-turystyczne, był tam taki stadion, tam nawet go troszkę widać, ale on jest taki, no, malutki, taki malutki stadionik. A tutaj mamy wielki stadion, ale jednak to jest prawdziwe miasto turystyczne. Też jak budowałem tamto miasto, to, to nie miałem tego międzynarodowego portu lotniczego, więc no. Także tutaj już możemy mieć coś takiego większego. Przy okazji właśnie zrobię sobie tutaj ten przystanek tramwajowy gdzieś przy tym stadionie. Okej, w tym miejscu. Widzę, że w ogóle tutaj powstała droga naokoło niego, więc może ta droga tutaj przy granicy jednak nie jest aż tak potrzebna. Ją sobie w takim razie tutaj wyburzę. Połączę jakoś z tym dworcem, żeby tu jeszcze łatwiej było dojechać, o ile to mi się w ogóle uda. A jak nie, no to zrobię to po prostu tak i tak. Taki, taki ciekawy wjazd tutaj będzie. Żeby z tego dworca sobie mogli tutaj podjechać. I teraz tu... Czy to jest... Aha, bo widzę, że to jest jakaś taka ciekawa droga. Po prostu bardzo śmieszne, <laughs> że nie mogę sobie naprawdę... Tyle miejsca tu jeszcze można wykorzystać, to nie, nie zbudujesz tu sklepów. Dobra, wracamy w takim razie. Wracamy do tej drogi przygranicznej. Okej, tutaj. No szkoda, no zawsze to jakieś dodatkowe miejsce, które można by wykorzystać, a tutaj nie. Dobra, także to sobie tak połączę, to tak. No i po prostu tutaj, gdzie się da, zbuduję te sklepy, chociaż jakieś wielkie pewnie nie będą, ale zawsze coś. No jeszcze tutaj się coś może zmieści. Tego tutaj nie będę łączył, żeby się jakieś też korki wielkie nie robiły. Chcą, to niech wjeżdżają tędy. Okej, także włączę wam ten czas i można by zaplanować chyba jakąś imprezę. Raczej mnie na to stać. Od razu myślę, że chwila, maksymalny zysk z imprezy trzysta tysięcy, czterysta pięćdziesiąt tysięcy, sześćset tysięcy. Także myślę, że tutaj włączę sobie tą największą imprezę.
I ta impreza będzie jutro, ok, także może się uda tutaj to zobaczyć na odcinku, jak, jak ta impreza tutaj będzie działała. No trzysta tysięcy. Na razie no na minusie jesteśmy, ale fajnie by było coś jednak zarobić na tym. Fajnie byłoby coś tutaj na tym zarobić. No ładny ten stadion, pasuje tutaj. Pasuje. Tutaj może tak troszkę brzydziej to miasto. Gdyby, gdyby były te nowoczesne megawieże, to wtedy myślę, że to by troszkę fajniej wyglądało. No, na tle tego stadionu, ale nie ma co narzekać. Dobra, także może ja tutaj, nie wiem czy tutaj, a właśnie, bo ja tutaj park im zburzyłem, tak? Ja im tutaj zburzyłem park, gdzież jest ta mapka zamożności? No, więc tutaj jak najbardziej park jakiś, może jakieś skwery? Jakieś skwery, coś bym wam tutaj dołożył. Hmm, tylko też, no właśnie, coś, coś chcę dołożyć, to coś się zburzy. To jest ok, to jest dla najbardziej zamożnych, to jest dla średnio zamożnych, więc ten park dla średnio zamożnych sobie stąd wyburzę i w jego miejsce postawię coś lepszego, na przykład takie coś. Ok, i tutaj gdzieś dalej. Tutaj może przy tej policji nie, bo jeszcze jakbym chciał ją rozbudować czy coś, to może się to miejsce przydać. Tu mogę coś postawić, ale nie wiem, czy to taki zasięg będzie miało, raczej nie. No i tu jeszcze coś. I tu, ok. Dobra, także tych zamożnych się może troszkę więcej wprowadzi. Jeszcze tu by było fajnie, jakby się jacyś zamożniejsi wprowadzili. Co to jest? To jest dla średnio zamożnych, więc jego też bym się tutaj... No, jego też bym wyburzył i dodam może coś, może coś takiego bardziej nowoczesnego tutaj gdzieś na przykład. Okej. Czy to pomogło? Troszeczkę. Troszkę pomogło, więc zapraszam najbardziej bogatych tutaj na ziemię, żebyście mieszkali. Raczej mega wieży wam specjalnej nie będę budować. W ogóle zapotrzebowanie na tych najbiedniejszych jakoś tak spadło. No dobra, więc na razie mega wieży nawet nie potrzeba jakoś bardzo rozwijać. Tutaj piękne wieżowce, tak, one są dla najbardziej zamożnych, super. Jak tam posiadłość burmistrza ulepszamy, dobra. Super, tam już teraz widzę, że coraz więcej tego potrzeba. No i dobudowałbym sobie posterunek ochrony, jednak to się może przydać. Tutaj co chwilę jakieś protesty pod tym są, więc niech tutaj jakaś ochrona będzie, będzie troszkę bezpieczniej. Tutaj coś do wyburzenia. Nie, dobra, już się bałem, że drogę wyburzyłem. Przy naszym tempie śmieci błyskawicznie zapełniają wysypisko. To właśnie, zastanawiam się, czy teraz te śmieciarki z innych miast, one zabierają mi te śmieci stąd? Nie wiem. Nie wiem, ale mam nadzieję, że jakoś to tutaj pomoże. Że jakoś te sąsiednie miasta pomogą w tym wywozie. W ogóle mogę jeszcze jedną strefę zwałki dodać? A to ciekawe. Myślałem, że tutaj już postawiłem tą ostatnią. No dobra, w takim razie skoro można, to dostawię jeszcze jedną. Lepiej mieć zapas. Turyści jacyś? dwadzieścia dzisiaj? Słabo.
Tutaj sześć tysięcy, bywało więcej. Tutaj słabo. W sumie turyści zero. No dobra. Nieważne. Minus tysiąc na godzinę. No jednak... Co? <laughs> Minus sto dziewiętnaście tysięcy dziennie? Dlaczego tu jest aż tak źle? Czy wy tutaj potrzebujecie, nie wiem, jakiegoś lepszego transportu? Jak tych turystów jeszcze tutaj bardziej zachęcić? Bo to, co się tutaj dzieje, to jest tragedia. To jest tragedia. Przecież ja miałem na tym zarabiać, a to traci. Przyjeżdża tu ktoś pięćset dziesięć na dzień. Jak można by jeszcze podnieść tutaj atrakcyjność? Może jakbym wam jakiś park tutaj postawił. Zwiększa wartość terenu dla zamożnych. Może, może to jeszcze trzeba tutaj dodać. Jakbym dał tutaj taki park. Nie wiem, nie wydaje mi się. To raczej, to raczej dla tych budynków yy, powinno no, być dobre. A czy dla takiego kasyna? Wątpię. Chyba że jakichś pracowników nie było? Nie wiem, coś dziwnego się tutaj dzieje. A te małe? Te małe coś zarabiają, znaczy ten zarabia, aha, i ten też traci. Także no nie jest zbyt ciekawie, coś mi się to tutaj nie podoba. Mam nadzieję, że na tą imprezę ktoś przyjdzie. piętnaście tysięcy miejsc jest. I no nie fajnie by było, jakby, jakby pustki były. Co tu się dzieje w ogóle? Co tu tyle taksówek jeździ? Czemu one w... Czemu one w kółko jeżdżą? Opuszcza mia... Co, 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 co? Opuszcza miasto, wszystko już wie. Opuszcz... O co chodzi? I czemu one jeżdżą w kółko? Czy one się tu jakoś zablokowały? Dobra, nieważne, ja się może nie będę nad tym jakoś bardziej, bardziej zastanawiał. W ogóle jeszcze chyba sobie nie zrobiłem przystanku autobusowego, to znaczy jakiś tu jest, ale pod samym tutaj stadionem też bym chciał coś mieć. Może za stadionem też bym sobie jakiś przystanek dodał. Może tu, właśnie, tu jeszcze by się może przydał przystanek autobusowy. Dobra, może to teraz jakoś troszkę lepiej, chociaż no wątpię, mają już tramwaj. No ale autobusem też niech jeżdżą. No i fajnie by było, żeby to było odwrotnie, żebym ja tutaj zarabiał sto dziewiętnaście tysięcy dziennie, a nie tracił. A nie tracił. Może to jakieś fajne zarobki przyniesie. Dobra, więc będziemy musieli poczekać po prostu, aż ta impreza tutaj jakoś zacznie działać o dwudziestej, także jeszcze troszkę, jeszcze troszkę do niej będzie. Mam nadzieję, że te taksówki mi nie zakorkują tu miasta. Za duży tłok w autobusie, zadzwonię i powiem, że źle się czuję. Chwila, to sobie można ulepszyć, także super. I jeśli chodzi o ten autobus, czy wy byście chcieli... Czy wy chcielibyście mieć tutaj jeszcze terminal autobusowy? Znaczy to mogłoby troszkę pomóc, tak? Bo ja tutaj chyba nie mam w ogóle terminalu autobusowego, nawet tego mniejszego, tej zajezdni. Yy, tylko oni wszyscy z sąsiednich miast jakoś przyjeżdżają, więc gdybym ja sobie coś takiego gdzieś tutaj postawił, nie wiem, po tej stronie, może po tej stronie miasta, ewentualnie tu. Dobra, mamy tutaj zajezdnię tramwajową, więc autobusową też bym sobie tutaj postawił. I może jakoś troszkę lepiej będzie, więc dołożyłbym, no oczywiście znak.
A poza tym garaż. Jeden, drugi. Dobra, siedem tysięcy na godzinę tracimy, ale mniejsza z tym. Jeśli tylko to by zaczęło działać porządnie, to, to, to by było lepiej. Ale na razie to nie jest za dobrze. To już postawiłem tak. No, no niby to coś powinno tutaj przyciągać tych y, turystów, ale, ale jest słabo. Dobra, to już się powinno za chwilkę zacząć. dwudziesta, także już, już jakieś tylko trzy godzinki. Wy tutaj się cieszycie, widzę, będziecie pewnie się rozbudowywać, chociaż miejsca raczej na to nie macie. Miejsca raczej na to nie macie. Czy jacyś niezamożni chcieliby się wprowadzić? Minimalnie, minimalnie, ale skoro chociaż troszkę tych niezamożnych chciałoby się wprowadzić, to ja wam dostawię jeszcze jeden poziom megawieży. I się może okazać, że niedługo ja chyba będę musiał postawić jeszcze jakąś megawieżę dla najbardziej zamożnych, bo, bo coś oni się tutaj nie chcą aż tak, no, budować. To znaczy tutaj są średnio zamożni, tak? Więc gdybym dostawił tutaj jeszcze jakiś park dla tych najbardziej zamożnych, gdzieś w tych okolicach, oczywiście przy okazji niszcząc im te wszystkie domy, ale gdybym postawił tu coś takiego, tu jakby się coś udało wcisnąć, ale to jest za mało miejsca tutaj. Nie, to, to, to nie pomogło, więc to wyburzę, żeby nie płacić za to dodatkowo. No może coś, może coś tutaj wzrośnie i się tych zamożnych więcej tutaj wprowadzi. W ogóle już jest po dwudziestej, także możemy tutaj obserwować tą imprezę dwa tysiące sześćset. No coś tam, coś tam powoli idzie. Da się tam coś podejrzeć? No, nie. Okej, dobra. Także troszkę ludzi tutaj jest. Troszkę ludzi tutaj jest. Coś może na tym zarobię. Yy, zaraz, zaraz się to okaże. No nie mamy nawet żadnych problemów w mieście, także super. To znaczy problemem są, <laughs> problemem są pieniądze w tym momencie. Yy, widzę, że zapotrzebowanie na najbogatszych spada, także super, bo widać, że to jakoś tutaj zaczęło działać, to co tutaj zwiększyłem tą wartość. Czy jeszcze gdzieś mógłbym zwiększyć? No tutaj będzie ciężko. Yy, na górze nie mamy mieszkańców, tu już wszędzie jest dla najbogatszych. No, można by jeszcze tu coś próbować, chociaż też tutaj jest zajezdnia tramwajowa, terminal autobusowy, więc no to tu może być ciężko ze zwiększeniem tej wartości gruntu. Gdybym ja coś takiego tu postawił, nie, tutaj po prostu od tego jest taka blokada i już dalej, dalej za bardzo ten, ta wysoka wartość terenu nie chce iść. W ogóle ten krasnal ogrodowy widzę, że też na minus działa, taki lekko, lekko czerwony, czy nie? Czy on jest neutralny totalnie? Nie wiem, dobra. Nieważne, może to jakoś całkiem źle nie wpływa. Jak tam? Jak tam? Ostatni dochód minus sto osiemdziesiąt siedem tysięcy. Nie wiem, czy ja tego źle nie zrobiłem. Może na początek trzeba coś mniejszego, żeby jakoś ten, to się rozwijało. Albo ja jeszcze mam po prostu za mało turystów. Dobra, odpalam, odpalam tą naj, najmniejszą imprezę. Może to jakieś zarobki przyniesie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje z tymi taksówkami? I czemu to kasyno mi tutaj nie zarabia? W ogóle właśnie, udało się ulepszyć tą posiadłość burmistrza, więc ja może jeszcze jakiś taki domek gościnny sobie tutaj dostawię. Powiedzmy, że tutaj, na tym takim terenie zielonym, niech to sobie stoi. No i w ogóle jakieś dziwne rzeczy w tym mieście są.
Minus sto trzydzieści dwa tysiące, ale o co dokładnie chodzi? O co dokładnie chodzi? Średnie dochody turystów. Wysokie dochody. Turyści dziewięćdziesiąt osiem na sto. Chwila, mamy czterysta osiemdziesiąt miejsc, tak? I dlaczego mamy tylko sto? Czy dałoby się jeszcze ich jakoś bardziej zachęcić do tego kasyna? No, zachęcić chyba już nie. Mamy ten znak dekoracyjny. Pokoje. W sumie one jakoś dużo nie kosztują. A są zapełnione, tak? One są zapełnione, więc skoro tak, skoro one są zapełnione i dużo nie kosztują, to na razie sobie dodam ich troszkę więcej, bo i tak na razie nic ciekawszego nie postawię. Najwyżej potem będzie się to zamieniać. Yy, tylko że widzę, że już nie mamy miejsca tak naprawdę. Yy, dobra, także to powinno pomóc i teraz mamy dwieście czterdzieści miejsc dla nocujących, więc jeśli oni zaczną mi tutaj nocować, to może w końcu jakoś te zarobki tutaj podskoczą. Mam, mam nadzieję, mam nadzieję. Yy, chyba że tutaj coś, coś mi to tutaj pomoże. Coś, coś mi tutaj ten... Nie, nic nie krzyczy, nic nie krzyczy. Są takie straty, a on cicho siedzi. Potrzebne poziomy apartamentów dla niezamożnych. No dobra, także dodajemy sobie kolejny poziom tutaj. Yy, pięknie, kolejne tysiąc dwieście mieszkańców w mieście. No powoli, powoli. Yy, w stronę stu tysięcy się zbliżamy. Yy, ta impreza, no to jeszcze troszkę trzeba poczekać. Z tymi taksówkami nie wiem, czy to... Z tymi taksówkami się zaczęło tak naprawdę w momencie, jak ten stadion powstał. No chyba tak, chyba tak. Jakoś, jakoś tak. No dobra, skoro brakuje jednak troszkę tych mieszkań dla tych najbardziej zamożnych. Myślałem, że, że może się uda. Że fajnie by było, że już te mega wieże tutaj są dla tych niezamożnych i średnio zamożnych. A ci zamożni by się tu pomieścili, ale niestety jest za mało miejsca, więc chyba będzie trzeba jeszcze gdzieś na przykład tutaj w okolicy tego stadionu. Ja to zrobię tak, tą drogę wyburzę sobie totalnie. Ok. I w tym miejscu po prostu postawię sobie taką dużą mega wieżę, w sensie no dużą mega wieżę. Mega wieżę z poziomem apartamentów do tej tutaj głównej drogi. Ok, więc tutaj też bogaci za chwilkę będą mogli mieszkać. Też w ogóle widzę, że w moim mieście jest problem z prądem, brakuje troszkę. Także tą mega wieżę szybciutko bym chciał do góry wybudować. Wy tam chcecie jakiś poziom parku czy coś, więc mogę wam poziom parku tutaj dostawić. Chciałbym tą mega wieżę teraz szybko do góry podnieść, żeby móc sobie tą właśnie koronę mocy tam zbudować. Ulepsz, dobra, widzę, że, że mieszkańcy cały czas są bardzo zadowoleni i mogę już tutaj na tą stronę przejść, w sensie no kolejna kategoria. Coś tu jeszcze odblokowane? Nie. Także, co bym z tego wybrał? Myślę, że garaż limuzyn. Mam już garaż dla samochodu sportowego. W ogóle widzę, że, że go nie ma, więc gdzieś sobie pewnie pojechałem.
A naprzeciwko postawiłbym sobie właśnie taki garaż na limuzynę. Okej. Okay. Także powoli to się rozwija. Jeszcze troszkę, aha, teraz dwadzieścia cztery godziny z oceną powyżej osiemdziesiąt pięć procent. No, z tą oceną, o dobra, nie jest za dobrze, nie jest za dobrze. Nie będzie się podnosić. No ale nie może być za dobrze. Coś tutaj, pożar budynku, ale te pożary to, tak jak już tam mówiłem ostatnio, nie są jakimś zbyt wielkim problemem. Czy ja coś mogę jeszcze tutaj pomóc w tym? No mogę dodać jeszcze jeden garaż wozu strażackiego, żeby to troszkę lepiej działało. Ok, czyli mamy już po dwudziestej i mam nadzieję, że tym razem uda się coś zarobić na tej imprezie. Fajnie by było, żeby to jakoś zarabiało. Ok, czyli tutaj poziom parku powstał, więc na szybko dołożę jeszcze może... Dobra, teraz w sumie dam sobie mo- stację mostu powietrznego, żeby jakoś te megawieże połączyć. I od razu w tej megawieży dodałbym też poziom apartamentów dla tych najbardziej zamożnych, bo to jednak ich potrzeba, chociaż już coraz mniej, coraz mniej, także też myślę, że część tych budynków jak się w wieżowce zamieniają, to po prostu więcej osób w nich zaczyna mieszkać, ale myślę, że taka mega wieża się przyda, więc będziemy tutaj mieli takie trzy mega wieże, nie wiem, czy coś jeszcze więcej by się udało. Mam nadzieję, że ten prąd mi tutaj nie zatrzyma tej imprezy, bo jednak to, to by było niefajne, to by było niefajne. Okej, tutaj stacja mostu powietrznego to już się powoli buduje, więc zaraz to sobie połączę. No właśnie, tutaj zamknięte, potrzebny prąd. Więc szybciutko chciałbym tutaj już podejść z tą megawieżą na górę. Okej, ósmy poziom dam sobie jeszcze dla tych, w sumie dla średnio zamożnych, albo nie, średnio zamożnych mogę sobie dać też do tej wieży jakby co. Więc tutaj już na tym ostatnim poziomie, na którym jeszcze mogą mieszkać, zrobię coś takiego. To sobie od razu połączę, tak i tak, ok. Mimo że to jeszcze za bardzo nie działa, bo nie ma prądu, ale jak już postawię tutaj tą koronę z prądem, to będzie dobrze. W ogóle zarobki mi tutaj podskoczyły, czyżby? No powiedzmy, wcześniej było sto coś tysięcy na minusie, teraz mamy dwadzieścia tysięcy na minusie, więc jakoś to powoli zaczyna zarabiać. Tutaj widzę, że fajnie wprowadzili się ci najbardziej zamożni. Zapotrzebowanie już na nich tak naprawdę nie ma, ale jest zapotrzebowanie na tych średnio zamożnych, więc proszę bardzo, też sobie tutaj możecie mieszkać. Jak tam ostatni dochód minus siedemdziesiąt jeden tysięcy. Ja nie wiem, czy z tym miastem moim nie jest coś źle. Czy tutaj nie ma po prostu za mało turystów? Tylko w jaki sposób ja jeszcze mogę sprowadzić turystów? Chwila, chwila, chwila. Terminal pasażerski, terminal towarowy. No dobra. No dobra, tylko że... Aha, dobra, bo tu jest ten. Parkuj i jedź, więc jego sobie wyburzę. I to teraz rozwinę sobie jeszcze dodając jeden nietowarowy, pasażerski. Aha, ich tutaj można więcej nawet dodać. Pas startowy.
Pas startowy w sumie też byłby fajną rzeczą, tylko właśnie, znowu trzeba będzie w takim razie chyba wyburzyć te tory. Pytanie, czy to mi się tu w ogóle zmieści? Nie tak, nie tak. Stąd, zobaczymy, zobaczymy. Może się jeszcze jeden pas startowy zmieści, a tory jakoś jeszcze spróbuję tutaj naokoło dać. Okej, jeden pas startowy, drugi. Okej, dobra, niech, niech już tego będzie, od razu to zrobię. I teraz te tory jeszcze spróbuję jakoś połączyć, najwyżej jakimś mostem po prostu, ewentualnie tunelem pod lotniskiem, chociaż <laughs> nie wiem, czy to by się udało. Dobra, tutaj widzę chyba, że serio tunel pod lotniskiem. To, to jest do góry, to jest na dół, okej. Nie, dobra. Coś ciężko tutaj z tym tunelem by było, więc podjadę sobie jakoś tu. I teraz tutaj można by jakiś wiadukt spróbować. Nad tą wodą, czy nie za bardzo? Coś nie za bardzo. E, ajajaj, ależ tu jest mało tego miejsca. No niestety, no tak ta gra działa. Okej, uda się. Aha, bo tu jest jeszcze gra... Nie, już myślałem, że to jest granica miasta. Nie, to nie jest granica miasta. No dobra, udało się, udało się. Ważne, że się udało połączyć. Niestety, no to nie jest tak jak w Cities Skylines, że sobie można kombinować jak się chce, no tylko to wygląda jak wygląda. Ale teraz mam nadzieję, że ta <laughs> rozbudowa tego lotniska przyniesie jakieś pozytywne skutki. Okej, dobra, coś tutaj, coś tutaj przylatuje. Czy ja już mogę dostawić ten prąd? Yy, chyba mogę. Dobra, korona mocy słońca yy, pierwszej generacji. Yy, zacznij budowę. Okej, więc z prądem już nie powinno być problemów. Chociaż coś mi się wydaje, że my i tak nie używamy wszystkiego. No coś mało niby tego prądu w regionie. Yy, nieważne, już może nie będę w to wnikał, yy, czy to dobrze działa, czy nie. Także wy to budujecie i zaraz powinien być wszędzie prąd. I może ocena burmistrza troszkę wzrośnie. O, osiemdziesiąt pięć. Yy, nie ma tragedii tak naprawdę, mimo że prądu nie ma. Tylko że tutaj pewnie teraz nikt za bardzo nie mieszka, chociaż nie no, mieszkają sobie bez prądu, także, także świetnie. Byle to działało, bo jak tutaj by nie było prądu, to też straty by raczej przynosiło. Nocujący, no nie wykorzystują wszystkiego miejsca. Nie wykorzystują. Tutaj lądują kolejne te turyści przybyli dzisiaj osiem, ile? sto czterdzieści co jeden. sto czterdzieści, no powoli, powoli, ale ja bym serio chciał więcej tych turystów tutaj. Ja bym chciał tego więcej, żeby w końcu ten stadion zaczął zarabiać, żeby te kasyna zaczęły, zaczęły porządnie zarabiać, więc no coś by jeszcze trzeba wykombinować. Jaki tutaj, jaki tutaj ostatni zysk był? Minus siedemdziesiąt jeden tysięcy. No nie podoba mi się to. Będę próbował to robić dalej. Może, nie wiem, oni muszą zobaczyć, że to tutaj jest fajne miejsce, stadion, będziemy przyjeżdżać. Może to tak zadziała. No i tak się nie mam tak naprawdę co pieniędzmi przejmować, bo mamy miasto w regionie, które może mi dawać te pieniądze, ale jednak chciałbym zrobić tak, żeby to miasto po prostu samo zaczęło zarabiać. Żebyśmy byli jakoś porządnie na plus, żeby te pieniądze wpadały, żeby można tutaj te imprezy planować i żeby to serio przynosiło zyski.
Bo to nie o to chodzi, żebym budował miasto, w którym tracimy pieniądze, a inne za nas płaci. Jednak fajnie byłoby tutaj jakoś na plus wyjść, ale coś, coś mi tutaj, yy, coś mi tutaj to nie idzie. O, teraz Tro, troszeczkę na plus jesteśmy, ale to yy, wolałbym, żeby jednak było z tym lepiej. Dobra, na razie widzę, że nawet nie ma zapotrzebowania na te mieszkania, więc yy, myślę, że teraz sobie zakończę ten odcinek. Oczywiście, jeśli podobał wam się, to możecie zostawić łapkę w górę i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!